Layer, new layer. Go. O, teraz to mi się trochę beknęło, nie? Ale też nie było słychać. To wiecie. To chyba jest spoko, nie? Bierzemy sobie jakiegoś brusha, no nie? Jakiegoś? I patrzcie, patrzcie, co ja mogę teraz zrobić. Patrz. No nie ogarniacie, co tu się wyrabia. Patrzcie. O, no trochę nie bardzo tak jest, jak tutaj pokazuję. Czemu to jest czarne w ogóle? Znaczy czerwone, ja chcę czarne. Widzicie? O co chodzi? Mogę się rysować. O, to jestem ja. Mhm. No. Mniej więcej, dobra. Lepsza jest większa kamera. Wszystko większe jest lepsze. Chyba że... Dobra, nie będę kończył. Chyba że nie to, co ja myślę. To wtedy nie jest dobre. A wiecie co, jednak to skasuję, nie? Jednak myślę, że lepiej by było, jakbym tutaj narysował. W ogóle to jest stream testowy, więc nie spodziewajcie się tutaj quality content. Jak ktoś przyszedł content oglądać, to proszę iść na kanał, na kanale jest dużo contentu. Tutaj aktualnie nie dzieje się nic ciekawego. Rysuję sobie bazgroły w Photoshopie. Zastanawiam się, ile osób będzie z zainteresowaniem oglądało, jak rysuję sobie bazgroły w Photoshopie. Kto wie, może kiedyś zrobimy z tego serię? No w sumie to nie jest moja koszulka. Trochę za ciemne jednak, nie? Moja koszulka jest taka szara. Ona nie jest biała, nie myślcie, ona nie jest biała. Ona jest taka szara, no nie? Ona jest taka szara i wiecie, i taki kolor muszę nadać tutaj mojej koszulce właśnie. To jest moja koszulka. Widzicie, jak ładnie wyglądam? O. No, mniej więcej to jestem ja. Jak siądę prosto, to nawet się wpasuję. Tak jestem trochę pulpet, nie? Wiecie, o co chodzi. A właśnie, bo ja do was mówię, ale nie czytam, co macie do powiedzenia. W sumie to wyszło tak, że was oplułem, ale przepraszam, wcale nie mam takiego zamiaru. W każdym razie już czytam na czacie, co myślicie o tym, że ja sobie rysuję. Live z tego 13 godzin. Aha, czyli się podoba. Dobra. To jest jedna noga. Krzywe nogi są, nie? Ale to normalne przy takiej tuszy. Patrz, jak jestem gruby. Tu jest ręka jedna, tam wystaje. Tu jest druga moja ręka. Widzicie, jak ładnie wygląda? Patrzcie. Oczywiście wszyscy tutaj zgromadzeni wiedzą, że jestem super bohaterem. Bo jestem kurde super, nie? Nikt nie powie, że nie. Proszę nie kłamać. O, ładnie to wyszło.
Te, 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 te. Czyk, czyk, czyk. Widzicie, jaki ładny? Super bohater? Też tak myślę. La, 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 la. Wezmę sobie coś większego, bo będę dziubał tutaj cały dzień. No to wracając do tematu tego, czy jest ciekawe to, że ja sobie rysuję obrazki w Photoshopie. To w sumie znowu nie przeczytałem, w sumie znowu oplułem, przepraszam. O kurde, tu zostały takie białe te, szmery bajery. Ale dobra, postaramy się jakoś wybaczyć. Chciałbym jeszcze coś zobaczyć, poczekajcie. Chyba wszystko działa. Mam nadzieję, że donaty działają, bo one trochę się zacięły jakby wcześniej, ale powinny już działać. Tu, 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 tu. Musimy tu zrobić zbliżenie. Właśnie, popatrzę, co tam chcecie. Super Plagus, kurwa, super. Przytnij trochę z lewej kamerę. No spoczko, luźno. No siemano Plaga. O co chodzi z tym live'em? Iwona, bliżej pladze, bliżej placo.
RIV4L. No siemanko plaga, o to chodzi z tym liwem kareta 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 Iwona liże pladze fleta kareta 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 plaga je na obiad kotleta. Kareta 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 dziuba plagi zrobiła mu tego kotleta POZDR 2 złote.
Dzięki za donata, ziom. Już się bałem, że nie działają. A ty mi udowodniłeś, że działają. Tyry, tyry, ty, ty, ty. Widzicie? To dalej jestem ja. Uuuu. Plaga mistrzu, namaluj sy na pelerynie. Nie, no nie namaluję, no co ty. Tu, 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 tu. Tum, tum, tum. Ale ten, jak chcecie, to możemy się spotykać tak częściej w takim gronie rysowniczym, że tak powiem. Na przykład możemy sobie poopowiadać żarty. Ja będę rysował, a wy będziecie sobie patrzeć i opowiadać sobie żarty. I pić kawę na przykład. O, na przykład go live 6 rano. Kto by przyszedł na live'a o 6 rano? Ręka w górę. Tak na pół godziny, nie? Wypijemy razem kawę i się rozejdziemy do pracy. Czy ja nigdzie nie pójdę, bo ja pracuję z domu, ale wy możecie gdzieś iść sobie, nie? Taki trochę pulpet z ciebie, ale patrz jaki ładny, nie? Pulpet, ale jednak wariat, nie? Proszę napisać na czacie, co powinienem trzymać w rękach. Bo nie wiem co. Ktoś powiedział, że sobie stąd idzie. To cześć. Niam, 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 niam.
Tak naprawdę to jest GTA 5, nie? A właśnie, bo musimy... Poczekajcie, bo wiele osób może stwierdzić, że napisałem GTA 5 w grach, a to nie jest GTA 5, więc na luzie sobie zrobimy tutaj takie szybkie logo GTA 5. Jak wygląda logo GTA 5? Kurde, nie mogę sprawdzić, bo pokażę wam gogle. To może być ryzykowne dość. Tutaj jest moja prywatna wiadomość, to nie, to bym wam maila pokazał. Kurde. A jak wygląda GTA 5? Dobra, niech będzie, że takie, zrobimy takie, wiecie. G, T, A. No nie? Szyt? Ono jest takie zielone, z zieloną piątką, nie? Jakby ktoś pytał na czacie, co to za GTA, znaczy gra, to napiszecie, że GTA 5. Ładne logo zrobiłem? Ładne? Ładnie jest? Fajnie? GTA 6 jest w opisie. Sorry. Już poprawiam mój błąd. Rzeczywiście. Myślę, że takie nowe logo GTA 6 to zaakceptują nawet w Rockstarze. Oni mają dużych wymagań. Paciask, testowo, powitalny donate.
Pociąg testowo, powitalny donat 1 zł i 50 groszy.
Osiema, Pociask, yo, dzięki za donate, wariat. Dobra, co mogę w rękach trzymać? Musicie napisać, co w rękach trzyma plaga. Super plaga, super bohater, oczywiście.
RIV4L. Proszę cię, liżesz pomogłem w sprawie donatów, a w ręce powinien być kubek DBDPS.
O, kubek z DBD.
Bardzo ładne, 1 zł i 50 groszy.
Dobra, to rysujemy kubek. Go kubek w takim razie. No wiadomo, taki kubeczek. Tu, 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 ru, ru, ru. No i kubek z logiem, nie? O kurde, te logo jest przerąbane, tam jest ten potwór i w ogóle. Te logo tak... Mniej więcej tylko zrobię, dobra? Mniej więcej zrobię. To... Myślę, że wszyscy stwierdzą, że jest w miarę podobne. Tu, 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 tu. No. No tu ma jeszcze jakieś tam oko, jakąś buzię. Coś tam teges.
Just do it!
Patryk, to mój pierwszy donate w życiu i to na takim super live. Pozdrowień, 1 zł i 10 groszy.
Dzięki, ziomek. Pozdrawiam cię, Patryk. Patrzcie. Myślę, że jest close enough. A, jeszcze te, poczekajcie. Poczekajcie. Bo jeszcze te tutaj. O. Także szczegóły, żeby były, nie? Czy jest ten? Jest w miarę podobny mój kubek? To w drugą stronę, nie? Bo wy macie lustrzane odbicie. Ale czy to jest podobne? Chyba tak. Tylko w drugą stronę, nie? No. Jest wystarczająco podobny jest, nie? Turu, turu, p, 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 r, p, r, p, r, p. Dobra, ty... A spodni nie... Jak ja z siurkiem na wierzchu biegam. Moment, spodnie. Ja mam zielone spodnie. Zielone w białe kropki i w ciastka. To chyba da się to zrobić. Ty, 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 ru, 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 ru. O. Nie więcej, nie. Myślę, że jest całkiem, całkiem zgrabne nóżki wyszły. No skarpetki mam czarne, także to jest okej, nie? Na luziku. Teraz obrysujemy obramowania tym. Ja tu zrobiłem coś, poczekajcie. O, już.
Mawek pyl, kareta, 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 plaga ma małego fleta x d dolar, dolar, kareta i euro, funt, euro i dolar, dzielenie iloczyn kartezjański, małpa, kratka, dolar, gwiazdka, euro, podkreślenie, dolar, kratka, 1 zł i 50 groszy.
Dzięki, ziom. Dzięki. Tyry, ty, ty, ty. Widzicie, jakie ładne spodnie mam? Naprawdę takie mam ładne spodnie. O, tu wygumkujemy. Ty, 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 ty. No się zwężają do środka, no nie? Myślę, że całkiem ładnie to wyszło. O. Na luzie, na spokojnie. Teraz, o. Może nie to, może to. P, p, r, p, Py, pyryry. Mi się podoba. Ładny obrazeczek. Ładny obrazeczek. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Hop. No i cacy. Patrzcie, jak ładnie wyszło, nie? Tu, tu, tu. Co tam, bo mieliśmy grać w grę dzisiaj, no, ale nie ma, będziemy grali w grę, nie? Jakąś grę zaraz wymyślimy. Coś tam wybierzemy. O. Białe kropeczki też są wszędzie. Bo to są płatki śniegu chyba. No mniej więcej takie, nie? Tu, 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 tu. Dobra, i ciastka też są. Ciastka to mniej więcej kolor będzie coś takiego. Taki melanż brąz, nie? Dobra. To są takie ludziki ciasteczkowe. Pa, pa, para, pa. Widzicie, jakie ładne ludziki? Pyk, pyk. I te ludziki mają jakieś tam gęby, ale już nie będziemy ich rysować, nie? Patrzcie. Zoom out. A, i moją koszulkę mam. Takiego typa mam uśmiechniętego na koszulce. To jeszcze trzeba go narysować, nie? Tu, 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 tu. Musi być ładne, ładne żółte kółeczko. O, jest. No i wiadomo, on jest taki wink wink. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. No, tak mniej więcej o to chodzi. On ma słuchawki jeszcze. No jest prawie to.
Mapy. Kareta, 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 plaga nadal ma małego fleta podkreślenie.
O nie.
Kareta, dolar i gwiazdka, gwiazdka, dolar i kareta podkreślenie dolar równa się iloczyn kartezjański równa się plus plus równa się dolar kareta kratka dolar kareta, kareta podkreślenie gwiazdka, gwiazdka funt gwiazdka i gwiazdka, dolar kareta gwiazdka i gwiazdka, kareta kareta gwiazdka i gwiazdka podkreślenie procent euro i 1 zł i 50 groszy.
Close enough? Close enough czy nie?
Ładne, nie? To mi się wydaje, że ten. Że jest okej, nie? Napis jeszcze. A co tu jest napisane? A, nie wiem, co tam jest napisane. Więc takie zrobimy. Tam jest jakiś napis, nie? Pod spodem. Tu wiadomo, kawa jest, więc ona się wylewa już. Mniej więcej taki kolor jak ciastka ma ta kawa. Tu już się zrobiło mokro. No. Zagrasz BF1? Nie, nie mam BF1.
Plaga zagrasz w BF 1, 1 zł i 10 groszy.
Dobra. GTA 6? Mikrofon widać. No, ale o, to już go nie widać na przykład, nie? To jest taka mała rzecz, tak, mała. O. Już go nie widać. Widzisz? Ja tak sobie gram. Jak ci dziobem mija. Aha. Tu, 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 tu. I koty jeszcze trzeba narysować. Myślę, że to dobry pomysł, że koty gdzieś były. To jest mały sierściuch. O. To ogon do góry oczywiście, jak zawsze. Tu mały sierściuch tak chodzi. O, widzicie? To wąsy są. No i oczy mają czarne, ale na potrzeby tego obrazka zrobimy, że są białe niby, nie? Widzicie? Jak ładnie? Ładny kot wyszedł, nie? No w sumie to tutaj, ten wąs tutaj nie wyszedł do końca, nie? Ale tak poza tym to ładny kot. No? No. Tak można mniej więcej tak to nazwać, tak to wygląda wszystko. No i GTA 5, nie? GTA 5 bardzo... 6. GTA 6, bardzo fajna gierka. No. Cześć Dawid. Dawid mówi, że jest pierwszy raz na live'ie. No to cię spotkał ciekawy live. Hmm? Ładniutkie. O co chodzi z giveawayem w opisie? A, to już nieważne. To już nieaktualne. Był giveaway w sobotę, ale się spóźniłeś. Rozdawaliśmy 13 nagród, ale się spóźniłeś. Kot zasnął w pudełku. Halo, kocie, kot w pudełku śpi. To drugi kot można uznać, że jest w pudełku. Dlatego go nie widać. Tak. Słyszeliście o grze The Culling? Tam się zabija ludzi, nawzajem się zabija się? To tam właśnie wyszedł update. I tak sobie myślę, czy by sobie dzisiaj nie ogarnąć The Cullinga, nie zagrać sobie. Fajne jest. Spoko jest, nie? No.
Roki pyta, jak wysłać donata. W opisie masz wszystkie dane do donata. No. P, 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 r, p, p, r, p, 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 p. No, myślę, że narysowaliśmy bardzo ładne te... Bardzo ładny obrazek. Teraz... A, jeszcze potrzebujemy coś, poczekajcie. Potrzebuję mojego ryja tam wkleić. Pyk. Ohoho. Ale to muszę się nastawić do tego. O, to tak? Gdzie, coś takiego. O. Teraz. Teraz ładny powinien wyjść. Jest bardzo ładny. Tu, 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 tu. O nie. O nie. Coś takiego? Mniej więcej. Będzie ładnie. Wy tego nie widzicie. Teraz mogę kamerę wyłączyć. Mogę wyłączyć kamerę. To ja. To ja tylko pozuję do zdjęcia, spokojnie. Dlatego się nie ruszam. Ale mówię, bo jestem brzuchomówcą. No, coś takiego, nie? Pyk. O, czyż nie jest to idealne? Pa, pa. Nie, no za grube. O, no cacy. Cacy. Na, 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 na. No, ładniutko. Hop, hop. Super. Ale super.
No, to teraz trzeba to zapisać. Zapisać i wrzucić na grupę Horda Plagi. O kurde. Na grupę. Pyk, załatwione.